Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Marietta Makeup Studio. Dziś zapraszam Was na odcinek szczególny, ponieważ będzie to taka tematyka, o którą Wy prosiliście, czyli ulubieńcy półrocza. Mam tutaj same perełki i wierzcie mi, że kiedy miałam szykować kosmetyki do tego odcinka, to po prostu bolało mnie serce. Więc są tutaj same strzały w dziesiątkę, nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Na wstępie tylko dodam, że strasznie trudno selekcjonowało mi się kosmetyki do tego odcinka. Ja w ulubieńcach zawsze pokazuję Wam naprawdę ulubione produkty, więc wybranie z tego garstki było nie lada wyzwaniem. Natomiast udało się, mam tutaj same najlepsze produkty, którymi mam zamiar się z Wami podzielić. W pierwszej kolejności zacznę od kosmetyków do makijażu, a później przejdę do kosmetyków pielęgnacyjnych i rozpocznę przede wszystkim od podkładu, bez którego nie wyobrażam sobie swojej pracy i właśnie do pracy go wykorzystuję. Mianowicie jest to coś, co recenzowałam już wcześniej, mac Face and Body. Uwielbiam ten produkt za to, że nadaje się, jak sama nazwa wskazuje, do twarzy i ciała. Uwielbiam go stosować do makijażu wszystkich moich klientek jako taką bazę przygotowawczą, bazę koloryzującą. Natomiast jako samodzielny produkt rekomendowałabym go w szczególności kobietom dojrzałym, dlatego że on nie obciąża skóry, mimo tego jest bardzo trwały i wygląda na twarzy przepięknie, nieskazitelnie. Czasem możecie zrezygnować z kryjącego podkładu, nałożyć coś tak lekkiego jak to, ale wspomóc się po prostu bardziej kryjącym korektorem punktowo. Uwielbiam ten produkt i nie wyobrażam sobie bez niego swojego życia w tej branży. Kolejnym kosmetykiem, bez którego nie wyobrażam sobie żadnego większego wyjścia ani makijażu swoich klientek, jest Estee Lauder Double Wear. Ja wiem, że on w internecie ma opinię tapety, ale moim zdaniem, jeżeli człowiek potrafi z nim pracować, to on się nadaje nawet dla skóry suchej i dojrzałej, tylko trzeba z nim postępować naprawdę ostrożnie i potrafić go po prostu używać. Ja go bardzo lubię i naprawdę w dziewięćdziesięciu procentach przypadków dla wszystkich rodzajów skór on mi odpowiada, tylko zaznaczam, trzeba umieć go obsługiwać. Z kolei moim prywatnym ulubieńcem, jeżeli chodzi o podkłady do codziennego zastosowania, to będzie Nude Liquid Powder z Bell Hypoallergenic. Bardzo go lubię za to, że on naprawdę ma krycie bardzo duże, wystarczy dosłownie kropelka produktu, żeby pokryć całą twarz. Fajnie mi się utrzymuje na buzi, którą mam mieszaną i przetłuszcza mi się zwłaszcza w strefie T, a jest zdecydowanie lżejszą, codzienną alternatywą dla podkładu z Estee Lauder. Ja oczywiście nie rekomenduję tego podkładu dla każdego. Ja wiem, że części z Was się nie sprawdza, ale nie będę Was oszukiwać, mi się świetnie sprawdza, bardzo go lubię i na tą chwilę nie wyobrażam sobie zmiany na cokolwiek innego. Przejdę teraz do kamuflażu. Niestety z korektorów nic nie mogę Wam polecić, ponieważ wiele jest takich, które lubię, natomiast żadnego z nich na tą chwilę nie mogę uznać jako swój ideał. Natomiast jeżeli chodzi o kamuflaże, to to, co mi się rewelacyjnie sprawdza od lat, co już wielokrotnie kupowałam ponownie, jest to Makeup Forever Full Cover kamuflaż punktowy do zastosowania miejscowego.
na wybitnie problematyczne partie skórne, zwłaszcza na te miejsca, które mają problem z utrzymywaniem się kosmetyków, czyli wszystkie naczynka popękane, jakieś takie krosty, blizny i tak dalej. To jest coś, co działa po prostu świetnie, krycie jest rewelacyjne, a co więcej, można to z powodzeniem mieszać z innymi kosmetykami. Uwielbiam je. Pozostając przy formułach płynnych, muszę Wam także polecić produkt z N Y X-a. Jest to mikser do podkładów, którym możemy przyciemniać kolor podkładu, jeżeli jest dla nas za jasny. Tak samo mieszam go z korektorami, a korektory bardzo często są w jasnych tonacjach, więc mi to strasznie pomaga. Ale co więcej, jest to dla mnie idealny, najlepszy produkt, jaki spotkałam w przystępnej cenie, którym wykonuję perfekcyjnie konturowanie na mokro. To jak to zrobić, pokazywałam w tym filmie. Do utrwalania makijażu zarówno swojego, jak i klientek, to przy większości osób najlepiej sprawdza mi się ten z Laury Mercier. Ja ten puder uwielbiam i kocham, natomiast uważam, że nie sprawdzi się on osobom, które mają bardzo suchą skórę i taką wręcz pergaminową i silnie pomarszczoną. Wtedy lepiej użyć czegoś dużo delikatniejszego i może nawet troszeczkę bardziej rozświetlającego, natomiast podtrzymuję swoje zdanie i uważam, że dla większości osób ten puder to must have. Tematykę bronzerów pomijam, ponieważ nic się nie zmienia od poprzedniego mojego filmu na ten temat i uważam, że po prostu trzeba te kosmetyki dobrać do karnacji, w związku z czym przeskoczę teraz do rozświetlaczy. Sensique puder rozświetlający. Jest to jeden z najtańszych, a zarazem najlepszych rozświetlaczy, jakie kiedykolwiek spotkałam w swoim życiu. Jeżeli nie chcecie dużo inwestować w rozświetlacz do ciała, a chcecie mieć taki gadżecik dla siebie, to serdecznie Wam go polecam. Z racji tego, że on ma dosyć duże drobinki, to nie każdemu będzie służył na twarzy, natomiast uważam, że na dekolcie robi cuda, ma przepiękną poświatę, taką złoto-różaną i za każdym razem, kiedy go używam do klientek, to mi się pytają, o Jezu, co tak ładnie błyszczy. I to jest właśnie to. Uważam, że za tą cenę po prostu no, trzeba go kupić. To jest kolejny must have. A skoro zaoszczędzicie już tyle pieniędzy na poprzednim rozświetlaczu, to teraz możecie kupić nieco droższy. Jest to rozświetlacz z Too Faced, który po prostu kocham, ma przepiękny różano-złoty kolor. Jest to wisienka na torcie każdego makijażu, więc polecam go wszystkim makijażystkom oraz wszystkim fanatyczkom i fankom rozświetlenia na twarzy. Odradzam go osobom, które mają widoczne pory, zmarszczki bądź niedoskonałości skórne, natomiast w każdym innym przypadku to robi po prostu na twarzy cuda i wygląda obłędnie, w szczególności na lekko opalonych karnacjach. Skoro jesteśmy przy kosmetykach na bogato, to pokażę Wam także paletę z Benefitu z różami, które po prostu ubóstwiam i stosuję non-stop dla swoich klientek oraz dla siebie. Dla siebie najczęściej korzystam z tego Rockateur i Gold Rush, mam swoją osobną paletkę oczywiście, natomiast do klientek również wykorzystuję ten California do bardziej opalonych karnacji, a dla super jaśniutkich ten Dandelion. Uwielbiam i uważam, że są to jedne z najlepszych róży do policzków na całym rynku makijażowym.
Natomiast prywatnie bardzo chętnie również korzystam z Bell Hypoallergenic numer zero jeden, który moim zdaniem jest w miarę dobrym zamiennikiem tego Gold Rush. Teraz szybko przemknę przez makijaż oczu i zacznę od palety, bez której nie wyobrażam sobie make-upu swoich klientek. Uwielbiam zarówno dla osób w dojrzalszym wieku, jak i tych młodszych. Mają wyjątkowe odcienie brązu, czyli też z jednej strony coś klasycznego, ale z drugiej strony coś, co super dyskretnie tą tęczówkę nam podkreśli. Z kolei moim prywatnym ulubieńcem jest paletka, która już wielokrotnie się tu pokazywała. Tak, wiem, że ona jest droga, ale po prostu jeżeli chodzi o formułę cieni, uważam, że to są najlepsze cienie na rynku. Podoba mi się, że jest duża pojemność, że są mega wydajne i pracuje się z nimi wprost bajecznie. Propozycją super uniwersalną, zarówno dla osób młodszych od piętnastego roku życia do dziewięćdziesiątego, coś co nie podkreśla zmarszczek i wygląda bezbłędnie, nie jest testowane na zwierzętach, jest naturalne, wygląda cudownie na powiekach. To są pigmenty z Clare Blanc. Odcień, który poleciłabym jako najbardziej uniwersalny, czyli oczywiście też nie dla każdego mimo wszystko, będzie to Golden Nude. Ja ten cień wykorzystuję codziennie, prawie przez cały rok, malując się na co dzień, oraz Salted Caramel dla nieco bardziej opalonych osób. Uwielbiam te kosmetyki i uważam, że no to jest po prostu jedna z najlepszych rzeczy w tym całym zestawieniu dzisiejszym. Muszę oczywiście wspomnieć o pigmencie sypkim. Będzie to Cosmic Glow z tej serii Inglota z Jennifer Lopez. Uwielbiam go, korzystałam z niego najczęściej i najchętniej. Uważam, że jest to jeden z najbardziej uniwersalnych kolorów. Uwielbiam całą tą serię, ale ten jest naprawdę szczególny i wyjątkowy. W szczególności polecam makijażystkom i osobom, które mają troszeczkę większe doświadczenie w makijażu. O tym chyba już nie muszę nikomu mówić, czyli baza pod brokat, pod pigmenty tego typu z N Y X-a, która jest świetna. Skoro jesteśmy przy bazach pod cienie, to też nie będę pokazywać, ale po prostu opowiem o bazie z Inglota w tubce, którą używam non-stop i katuję i jestem bardzo z niej zadowolona. Przejdę teraz do eyelinerów. Rozpocznę od klasycznego czarnego eyelinera z Kat Von D, który uważam za najlepszy eyeliner w takiej postaci, z jakim się kiedykolwiek spotkałam. Niestety z przykrością informuję, że jeżeli ktokolwiek próbuje porównywać to z eyelinerem z Eveline pod względem trwałości i jakości, to nie powiem, co o tym myślę, ale uważam, że nie ma racji. To jest kompletnie inny produkt, o wiele bardziej trwały i dużo lepszy. Tamten może ma podobny pędzelek, rozmiar i kształt i to wszystko. Super eyelinerami będą dla mnie propozycja z N Y X-a, którą znacie już bardzo dobrze z poprzednich moich filmów, idealna dla kobiet dojrzałych oraz wszystkich osób początkujących z kreskami, dlatego że ten eyeliner po prostu wybacza błędy, oraz druga błyskotka, kolor Lucky Beach z Too Faced Glitter Pop. Świetne eyelinery, jeżeli macie ochotę nawet na matowy makijaż, ale żeby coś tam z pomiędzy tych rzęs się błyszczało, również uważam, że nie trzeba do jego zastosowania mieć dużej wprawy w makijażu, ale wygląda on po prostu cudownie i jest to taka błyskotka, którą naprawdę warto mieć.
Maskary to kwestia indywidualna, natomiast mi najlepiej służy ta z Sephory, ponieważ świetnie wyciąga i pogrubia rzęsy. Poleciłabym ją przede wszystkim dla osób o długich i gęstych rzęsach. Dla tych bardziej zaawansowanych mogę polecić kępki rzęs z firmy Luxury. Bardzo lubię zarówno te o skręcie dwa C, jak i te prostsze, jak i te podwójne, które dzisiaj mam zastosowane w swoim makijażu. Oczywiście przykleiłam je na swój ulubiony klej Duo. Przechodząc płynnie do makijażu brwi, są takie produkty, z których nigdy nie rezygnuję, jeżeli chodzi o moją pracę. Do codziennego użytku na samym sobie możecie zwariować używając tego, ponieważ po prostu jest to zbyt upierdliwe, żeby malować się tym codziennie. Natomiast jeżeli zajmujecie się profesjonalnie makijażem, ja strasznie te produkty lubię i szczerze je polecam. To są farbki do brwi Aqua Brow z Makeup Forever, mam w kolorze dwadzieścia pięć i piętnaście bodajże. Są świetne, wodoodporne i idealnie nadają się nawet do rekonstrukcji brwi. Produkty do ust. Zacznę od konturówek. Konturówka numer jeden to jest inglot numer siedemdziesiąt cztery, moim zdaniem jedna z najbardziej uniwersalnych konturówek, jakie można sobie wymarzyć, oraz cała seria konturówek wodoodpornych z pierre rene. Ja mam dziesiątkę, której używam najczęściej, mam ją również dziś w swoim makijażu. Kocham tą konturówkę, jak i całą serię. Mam też siódemkę, ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę, jedenastkę. Po prostu są świetne i uważam, że są to jedne z najlepszych kredek na rynku. Porównywałabym ich jakość z Markiem Jacobsem. Jeżeli chodzi o pomadki do ust, to tutaj się absolutnie nic nie zmieniło i wszystko znajduje się w tym zestawieniu, które nagrywałam już jakiś czas temu. Natomiast chciałabym, aby do tego zacnego grona dołączyły trzy błyszczyki, które chciałabym wyróżnić. Są to w zasadzie lakiery do ust. Lip lakier z Eveline Cosmetics, kolor siedem, mój ulubiony dziesięć oraz jedenastkę, którą również bardzo lubię. Są to świetne produkty, ich jakość porównywałabym do Smashboxa czy do Estee Lauder, uwielbiam je, dają efekt tafli na ustach, długo się utrzymują, ale przez to też nieco się kleją. Uwielbiam. Na sam koniec produkty do pielęgnacji. Rozpocznę od tych do demakijażu. Będzie to grecka oliwka z firmy Korana. Dla mnie jest to świetna alternatywa dla płynów dwufazowych. Uwielbiam ten kosmetyk, kocham go, ma naturalny skład, bardzo przyjemnie się z niego korzysta. Nawet się nadaje dla alergików i osób o niezwykle wrażliwej cerze. Jest on świetny i nie chcę już nigdy więcej z niego rezygnować, ponieważ używałam go lata temu, a później mi się dopiero jakiś czas temu przypomniało o jego istnieniu, więc będę go zamawiać albo w internecie, albo po prostu gdzieś kupować w aptece. Jest boski i nie chcę z niego już rezygnować nigdy. Świetna rzecz dla leniuchów, jak i dla osób mocno zapracowanych, czyli rozświetlający Glow Tonic z Pixi o właściwościach złuszczających. Dla mnie jest to świetna alternatywa dla klasycznego peelingu. Stosuję go raz na tydzień i to mi w zupełności wystarcza, oczywiście po demakijażu wieczornym. Co więcej, jest to taka rzecz, którą z przyjemnością kupię również dla swoich klientek, ponieważ wiem, że czasem mają zaniedbaną skórę i oczyszczenie buzi takim tonikiem, złuszczenie martwego naskórka na pewno spowoduje, że makijaż będzie wyglądał jeszcze piękniej i będzie jeszcze bardziej trwały.
Na sam koniec nie mogłoby zabraknąć moich ukochanych produktów z firmy koreańskiej Missha, o których już nieraz wspominałam. Uwielbiam moją kochaną esencję z wyciągiem z drożdży stosować na dzień, na noc w celu nawilżenia, zregenerowania skóry oraz głównie na noc używam ampułkę serum nawilżający. Dla mnie jest to tańszy i lepszy zamiennik tego kultowego serum z Estee Lauder klasycznego. Są one świetne i zmieniły one oblicze mojej pielęgnacji. Sam fakt, że stosuję je od ponad trzech lat, oczywiście kolejne już opakowania, świadczy o tym, że jestem ich im wierna i jak bardzo je lubię. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców półrocza. Mam nadzieję, że Wam również sprawdzą się te kosmetyki, ale pamiętajcie, że one mimo tego, że będą pasowały wielu osobom, to nie są uniwersalne i nie są dla każdego. Także wybierajcie rozsądnie. Ja się z Wami żegnam bardzo serdecznie oraz przypominam o tym, żeby zostawić łapkę w górę, żeby zasubskrybować koniecznie mój kanał, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Hej!